Witajcie kochani, dzień dobry, witam serdecznie. Tym razem pozdrawiam Was z plaży, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Chcę Wam tylko krótko przedstawić taką moją małą wypłatę. Jestem teraz sobie nad morzem w Nicei, na plaży, tutaj mieszkam. Pozdrawiam serdecznie. I teraz, żeby Wam pokazać, jak wypłacam sobie pieniążki, które sobie pracują po prostu całą dobę dla mnie. Może przełączę na screen ekranu, zrobimy w ten sposób. Chcę Wam pokazać naliczenie od wczoraj to dwadzieścia pięć dolarów z depozytu samego tylko i wyłącznie tysiąc sto dolarów. Teraz wypłacam to w ten sposób, że klikam w ten balans. Tutaj zrobimy, że chcemy wypłacić dwadzieścia pięć dolarów. Musimy wpisać kod, który chcę. No, draw. I pieniążki poszły na moje konto na procesor BitBuya, czyli mój portfel elektroniczny. I tak oto sobie dokonałam wypłaty tutaj z jednego z kont. Drugie z wczorajszej inwestycji, zobaczcie, depozyt podrósł do trzech tysięcy czterdzieści siedem, bo tak po prostu idzie giełda. Natomiast ponieważ dokonałam wpłaty nieco o późniejszej godzinie, w związku z tym jeszcze nie mam naliczenia. Na tym, o tym nagram kolejny filmik. Na dzień dzisiejszy tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Subskrybujcie mój kanał, jeśli Wam się podoba, jeśli Was interesuje zarabianie online również, to subskrybujcie tutaj na dole. Jak również będą linki poniżej, jeśli chcecie inwestować w jednym lub drugim programie, to Was zapraszam, zostawię linki do obu i obserwujcie po prostu, obserwujcie, jak to wygląda, jak wyglądają wypłaty, w jaki sposób możecie zarabiać, uczcie się, zarabiajcie, polecajcie dalej, bo w ten sposób możecie zarabiać więcej, ale również możecie zarabiać ze swoich własnych depozytów. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, życzę wspaniałego dnia. Dla mnie to już jest praktycznie no, koniec popołudnia, więc dla tych, którzy są w zależności od tego, w jakim rejonie świata, życzę wspaniałego dnia lub wspaniałego wieczoru lub wspaniałego popołudnia lub wspaniałego y, ranka. Ma. <laughs>